Jestem oburzona tym, że prezydent jest przeciwko psom, to zdanie, wypowiedziane z furią, bólem i absolutną bezkompromisowością przez Monikę Olejnik, wstrząsnęło posadami warszawskich salonów i odbiło się echem, które dotarło aż do Pałacu Prezydenckiego. W blasku fleszy, podczas prestiżowej gali Viva People Power dwa tysiące dwudziesty piąty rok, gdzie szampan lał się strumieniami, a uśmiechnięte gwiazdy pozowały na ściankach w kreacjach za tysiące złotych, stało się coś absolutnie niesłychanego. Najtwardsza, najbardziej doświadczona dziennikarka w Polsce, odbierając nagrodę specjalną za całokształt pracy, nie dziękowała, nie siliła się na kurtuazję. Ona oskarżała. Oskarżała głowę państwa o skazanie tysięcy bezbronnych zwierząt na niewyobrażalne cierpienie na mrozie i łańcuchach. Ale w tym politycznym trzęsieniu ziemi, w samym oku cyklonu, pojawił się jeden, absolutnie zaskakujący zwrot akcji, który wprawił wszystkich w osłupienie. Olejnik, która chwilę wcześniej zmiażdżyła moralnie decyzję prezydenta, nagle zmieniła ton i wypowiedziała słowa szczerego uwielbienia pod adresem jego żony, Marty Nawrockiej. Czy to początek niespodziewanego, kobiecego sojuszu ponad politycznymi podziałami, czy może wyrafinowana, polityczna gra? Zostańcie z nami, by poznać mroczne i fascynujące kulisy tego dramatycznego wieczoru, w którym los marznących psów splótł się nierozerwalnie z losem pierwszej damy. Jest początek grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Warszawa żyje galą Viva People Power, świętem ludzi, którzy mają odwagę, charyzmę i siłę, by zmieniać świat. Na scenę, przy akompaniamencie gromkich bro, wchodzi ona, Monika Olejnik. Ikona. Kobieta, która od dekad nie boi się zadawać politykom najtrudniejszych pytań i która niejednego premiera czy prezydenta doprowadziła do białej gorączki. Odbiera nagrodę specjalną, statuetkę, która jest ukoronowaniem jej bezkompromisowości i niezależności. Wszyscy zgromadzeni na sali spodziewają się standardowych podziękowań dla redakcji, uśmiechów, może jakiejś zabawnej anegdoty z kuluarów władzy. Ale Olejnik robi to, co potrafi najlepiej, wywraca stolik. Zamiast celebrować swój osobisty sukces, zamiast pławić się w blasku chwały, wykorzystuje ten moment, moment, w którym patrzą na nią wszystkie kamery i słuchają jej najważniejsi ludzie w kraju, by stać się głosem tych, którzy głosu nie mają. Głosem psów, które w tę zimną noc marzną przykute do bud na polskiej wsi, skazane na łaskę i niełaskę człowieka. Dziennikarka uderzyła w samo serce prezydentury Karola Nawrockiego, nie bawiąc się w dyplomację. Poszło o głośne, kontrowersyjne weto w sprawie tak zwanej ustawy łańcuchowej. Prezydent zablokował przepisy, które miały raz na zawsze uwolnić zwierzęta z uwięzi i zakończyć erę trzymania psów na krótkich łańcuchach. Dla Olejnik to nie była zwykła decyzja polityczna, wynikająca z kalkulacji wyborczej. To był akt moralnego barbarzyństwa, dowód na brak serca.
Pan prezydent chyba źle przeczytał tę ustawę, grzmiała ze sceny, a potem powtórzyła to z jeszcze większą mocą w rozmowie z Plejadą. Jej słowa były jak bić. Zarzuciła głowie państwa niezrozumienie tematu, brak elementarnej empatii i skazywanie żywych istot na cierpienie. To nie dotyczy tego, że psy mają być zamykane w dwudziestometrowych boksach. To tego nie dotyczy. Niech pan prezydent przeczyta jeszcze raz. Apelowała z pasją, której nie powstydziliby się najwięksi trybuni ludowi walczący o prawa człowieka. W jej głosie słychać było nie tylko złość, ale i bezradność wobec decyzji, która cofa Polskę cywilizacyjnie o dekady. Ale Monika Olejnik nie poprzestała jedynie na krytyce samego prezydenta. Poszła o krok dalej, wkraczając na terytorium otwartej wojny politycznej. W desperackim akcie walki o los zwierząt zwróciła się bezpośrednio do polityków jego własnego obozu Prawa i Sprawiedliwości. Wezwała ich do buntu. Do nieposłuszeństwa. Apeluję do polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy byli za tą ustawą, żeby byli odważni i przeciwstawili się prezydentowi, mówiła, patrząc prosto w kamery. Wyobraźcie sobie tę scenę, dziennikarka kojarzona z liberalnymi mediami, często atakowana przez prawicę, prosi prawicowych polityków o akt moralnej odwagi i sprzeciw wobec ich własnego lidera w imię humanitaryzmu. To był moment niezwykły. Olejnik przywołała obrazy, które łamią serce każdemu wrażliwemu człowiekowi, weterynarzy opowiadających o tym, co dzieje się z psami po srogiej zimie spędzonej na łańcuchu. O metalu wrzynającym się w szyję, o niegojących się ranach, odmrożeniach, o samotności, strachu i bólu, którego nie da się opisać. Nie bądźmy najbardziej zacofani, bo nigdzie już nie ma psów na łańcuchach. Te słowa były jak krzyk rozpaczy nad stanem polskiej wrażliwości i apel o to, byśmy wreszcie dołączyli do cywilizowanego świata. I w tym momencie, gdy wydawało się, że Olejnik wypowiedziała totalną, bezwzględną wojnę całemu pałacowi prezydenckiemu, nastąpił zwrot, który wprawił wszystkich w osłupienie. Dziennikarka, która przed chwilą nie zostawiła suchej nitki na Karolu Nawrockim, nagle, w ułamku sekundy, zmieniła ton. Z furiatki walczącej o prawa zwierząt zmieniła się w kobietę pełną uznania, mówiąc o jego żonie, Marcji Nawrockiej. Bardzo się cieszę, że pani Nawrocka jest pierwszą damą, wyznała niespodziewanie. Te słowa, w ustach Moniki Olejnik, która rzadko chwali kogokolwiek z obozu władzy, to prawdziwa rzadkość i ogromne, niespotykane wyróżnienie.
Co takiego dziennikarka zobaczyła w Marcie Nawrockiej, że mimo politycznej przepaści i wściekłości na jej męża, postanowiła ją publicznie pochwalić i docenić? Okazuje się, że łączy je wspólny, potężny wróg, hejt i przemoc. Olejnik, która sama od lat jest ofiarą nienawistnych komentarzy i gróźb, dostrzegła i doceniła działania pierwszej damy, która od początku swojej kadencji stawia na walkę z nienawiścią w sieci i w życiu publicznym. Bardzo się cieszę, że podobnie jak ja jest przeciwko hejtowi i przemocy, podkreśliła dziennikarka. To niezwykły, symboliczny moment, w którym kobieca solidarność w walce ze złem tego świata przebija się przez gruby, betonowy mur politycznych podziałów. Olejnik widzi w Nawrockiej nie żonę polityka, ale sojuszniczkę. Kobietę, która ma potencjał, wrażliwość i siłę, by zmienić język debaty publicznej w Polsce, by uczynić go mniej brutalnym. To wyciągnięcie ręki ponad podziałami, gest, który w polskiej polityce zdarza się niezwykle rzadko. Ale Monika Olejnik nie byłaby sobą, gdyby w tej beczce miodu nie ukryła dużej łyżki dziegciu. Jej pochwała dla pierwszej damy nie była bezwarunkowa i naiwna. Była wyzwaniem. Była testem charakteru. Mam tylko nadzieję, że będzie patrzyła, co się dzieje po prawej stronie z hejtem i z przemocą i że będzie zwracała na to uwagę, dodała na sam koniec, zamykając klamrą swoje wystąpienie. To zdanie to majstersztyk retoryki i politycznej presji. Olejnik mówi wprost: Pani Marto, wierzę w panią, doceniam pani starania, ale sprawdzam. Patrzę pani na ręce. Dziennikarka rzuciła rękawicę pierwszej damie, wzywając ją, by ta nie bała się krytykować własnego środowiska politycznego, własnego zaplecza, jeśli to z niego będzie płynął hejt i agresja. To wezwanie do odwagi cywilnej, do bycia niezależną, do bycia prawdziwą liderką, a nie tylko żoną przy mężu, która milczy, gdy jej strona atakuje. To żądanie, by Marta Nawrocka była strażniczką przyzwoitości nie tylko na zewnątrz, ale przede wszystkim we własnym obozie. Ta sytuacja pokazuje, w jak skomplikowanym, wręcz dramatycznym położeniu znalazła się Marta Nawrocka. Z jednej strony jej mąż, prezydent R P, jest brutalnie atakowany przez elity kulturalne i media za brak wrażliwości na los zwierząt, a jego weto jest nazywane skandalem. Z drugiej strony, jego najzagorzalsza krytyczka, ikona liberalnego dziennikarstwa, chwali ją i stawia za wzór walki z przemocą. Pierwsza dama staje się w tej narracji jedynym jasnym punktem w Pałacu Prezydenckim, nadzieją na ludzką twarz tej prezydentury, swoistym buforem bezpieczeństwa. Czy Marta Nawrocka podejmie to wyzwanie? Czy będzie miała odwagę upomnieć polityków swojego męża, gdy przekroczą granice przyzwoitości? Czy może wpłynąć na niego w sprawie psów na łańcuchach, wykorzystując swój autorytet i tę niespodziewaną pochwałę od Olejnik jako argument?
Ten wieczór na gali Viva pokazał, że w Polsce wciąż są tematy, które potrafią łączyć i dzielić w poprzek partyjnych linii, w poprzek nienawiści i podziałów plemiennych. Cierpienie zwierząt i walka z hejtem to sprawy uniwersalne, które nie mają barw politycznych. Monika Olejnik, wykorzystując swoje pięć minut na scenie, przypomniała nam wszystkim, że ostatecznie, na koniec dnia, liczy się człowieczeństwo, empatia i odwaga, by stanąć w obronie słabszych, czy to ludzi niszczonych słowem, czy zwierząt cierpiących na łańcuchu. Jeśli ta historia o odwadze cywilnej, o walce o słabszych i o niespodziewanym, kobiecym uznaniu dla pierwszej damy was poruszyła, zostawcie łapkę w górę. To znak, że nie jest wam obojętny los zwierząt ani jakość debaty publicznej w Polsce. Udostępnijcie ten materiał, by apel o uwolnienie psów z łańcuchów dotarł do jak najszerszego grona i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Będziemy patrzeć na ręce władzy i sprawdzać, czy Marta Nawrocka zda ten trudny egzamin, który postawiła przed nią Monika Olejnik. Dziękujemy, że jesteście z nami i że nie jest wam wszystko jedno.